To są takie emocje nie do opisania. Tak samo było, jak dwa z bonusem zrobiłem. Też się czułem niesamowicie, ale jednak ta trójeczka smakuje jeszcze lepiej. Trenowaliśmy na różnych torach. No, w zeszłym tygodniu to nie wypaliło nam, ale dzisiaj bardziej nam pasuje. Też po swojej jeździe też tak wnioskuję, że czuję się na takim torze lepiej. No i co, walczymy dalej.
No wiadomo, że nie jest łatwo się podnieść po takich porażkach i po takim słabszym momencie, słabym momencie. Tor, wiadomo, szukaliśmy, kombinowaliśmy, gdzie chcieliśmy może znaleźć jakąś receptę, ale jak formy nie ma, tutaj nie ma co bardzo z torem kombinować. Robię, co mogę, ciężko, ciężko pracujemy, aby jakoś tam te punkty dla Falubazu zdobywać. No na razie jest ok, ale to jeszcze daleka droga.
Tak wszystko szybko się jakoś działo w tych zawodach, że myślę, że żaden z nas <laughs> nie miał czasu, żeby się poczuć właśnie jak ta cytryna. Każdy chce jeździć oczywiście jak najwięcej tych biegów, bo o to w tym wszystkim chodzi. Szkoda, że są te biegi kosztem gdzieś tam kolegów z drużyny, którzy gdzieś tam nie mogli się spasować do dzisiaj akurat do toru. No staramy się tutaj sobie wszyscy pomagać. Czasem wychodzi, czasem nie. No szkoda, bo niewiele zabrakło.
Wszystko sobie dobrze poukładałem i tutaj ciężko pracujemy razem z moim teamem. Też mam nowego mechanika, bardzo dobrze z nim się dogaduję. Silniki też fajnie mi jadą, także te wszystkie czynniki fajnie tutaj zagrały i stąd ten wynik, także patrzę z optymizmem na kolejne mecze.